Powiem ci, kiedy smok się skończy.
Ja, za win... ja stoję za winklem.
Tylko strzelaj. Uważaj, leci coś. Musisz strzelać, bo są blisko.
Kończy się, kończy się. Rzucaj.
Adrian, nie widzimy nic. Adrian, synek, taktyka wąż.
Nie widzimy.
Ja też mam smoka, też mam smoka, też mam smoka.
Ty. Fifi przeszedł na mnie.
Smoka i kurwa flesza.
Co?
Dobrze!
Flash leci na kolano.
Może być,
Idę do ciebie, matka.
było czysto przez.
Przeszedł, przeszedł, jeden, przeszedł!
Wszedł, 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 wszedł!
On padł. Idź, idź, ojciec, idź, idź, idź do niej.
Brawo, synek. Jak nie patrz, nie widzą, nie widzą, nie patrz długiej, nie
Synek, do
Synek, nie patrz.
patrz długiej, nie patrz długiej.
kwiatka, synek, do kwiatka. Do kwiatka, synek. Do kwiatka.
Dobra, już patrzę, już patrzę, już patrzę. Awka jeszcze żyje, trzeba uważać.
Wszedł.
No i wszedł, wszedł.
Długa, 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 długa.
Nice, nice.
Mamo, mamo, pale, pale. Kurwa, rzuć to!
Rzucaj, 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 nie trzymaj!
Synek, co ty robiłeś?
Chyba mu się komputer ściął.
Komputer musi zobaczyć.
Cicho, dwóch. Ja nie wychylam, tylko tutaj. Jest u mnie awka, u mnie awka, nie wychodź! Ja tutaj. No i easy win.
Długiej, ostatni. Musi brać.
Ja pierdzielę.
Jezus!
Minus osiemdziesiąt pięć.
cztery sekundy.
Jebany monitor.
Ja pierdolę, synek, ale zjebałeś. W takim momencie się zaciął.
Hmm. Chyba trzeba kupić wszystko, co się da.
Ja pierdolę, no.
More, more.
Krowy byś, ale może kupił. Dzisiaj się więcej rund nie da zagrać, kurwa, w dwóch meczach.
<laughs> Na, na maksa lecimy.
<laughs> Wszystko. Zapłaciłem za wszystkie rundy.
Pięknie.
Przeładowuję matka.
Mam, kurwa, broń.
Matka.
Dobra, spokojnie.
Ała.
Żyj, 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 spierdalaj stąd.
Flesza, synek, uważaj.
Tam leży broń? Jest, M cztery za tym, tym ogniu.
Próbuję. Oka mamy.
Long, long.
Pięciu na dwóch. Kurwa, nie spierdolmy tego.
A przeładowuję.
<laughs> Tamten nie był tak.
One, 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 one,
Żadnych kurwa głupi.
Jeden długo chyba.
Tego się już nie da przegrać.
Long, long.
No.
Nie ma. Nie ma, nie ma.
Okay, okay.
Ojciec, bierzesz tą broń? A ten M cztery pod to, dobra.
Jest, długa!
Druga, druga jest na, tutaj jeszcze na
Po lewo, po lewo już był, już się cofał.
Brawo.
Dobra.
O, cztery jeszcze zajebał. Ja pierdolę, co tu się kurwa dzieje?
skrzydle.
Four.
Kupię awkę.
No dobra. Piku.
Brawo, Matylda.
Kupię awkę. Dla Briana.
Yellow, silver.
Ktoś miał może mi kupić kałachę? Nie.
Nie, mam czwórki tylko do wyboru. Adrian, uważaj. Nie w tej rundzie.
Kurwa, nie trafiłem go.
Żółty.
Ford Focus.
Uwaga.
To było rozbite.
Nie, żółty proszę.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra.
Obity. Low, low.
Coś leci. A ten coś to tu rzucaj.
Wchodzą, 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 wchodzą.
Nie widzimy nic.
Tak, wąż, wąż, wąż!
Wąż. Jest.
Ale palę. Kurwa, nie palę.
Ja będę słyszał, bo... Cicho. Mają digla, mają gówno, spokojnie. Nikt chyba tu nie siedzi w tym smoku raczej.
Ej.
Ojciec wracaj, ojciec wracaj, ojciec wracaj.
Kurwo.
Podchodzą mi.
Ojciec, ty kurwo.
Podchodzą, ojciec.
Flash.
Długa, długa, synek, długa, synek, długa.
To ktoś tupa, tupa ktoś.
Przebieg.
Skoczył! Dobra.
Padłem.
Kurwa.
Ja się cofam, a na razie patrzę, na razie patrzę.
Kurwa.
Już patrzę, już patrzę.
Długa jest jeden.
O. Przeżyłem. Długa jeden.
Nie wychylam, chuj, bo to ławka może być.
Okien nie ma.
Ale po prawo ławki nie ma.
Okien. Długa, długa, biegnie po długiej. Skrzyżowanie biegnie.
U mnie jest.
Czekajcie na niego.
Adam tupnął. Nice.
Bo to był jeszcze jeden jest, okej.
Najgorzej jak Adrian tłuknie.
Dobra, chyba na tej drugiej, długiej.
Długa.
Tutaj.
Jezu.